3, 2, 1.
4. Athletic Bilbao.
Ciemnoskóry. Williams.
No tak.
Dobra. 3, 2, 1. Belgia.
La Liga.
Hazard. Eden Hazard.
Jezus, zamuliłem totalnie, Belga nie ma.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Andrzej Machaczkała.
Czech. Co?
Andrzej Machaczkała. Pamiętasz taki klub?
To tam grał, nie Samuel.
Weź tak sprzedaj liście ode mnie, nie?
Ale...
Ej, możemy go zdyskwalifikować? On za to powinien stracić życie.
Ej, naprawdę, ej,
3, 2, 1.
2, 1. Arsenal.
Afryka.
Didier.
Partey.
Co powiedziałeś?
Afryka. Po prostu cały kontynent Afryka.
No,
3, 4.
2, 1. Grał z Messim.
MLS. Suarez.
Pan akurat MLS się. Ja w ogóle, ja myślałem, że tutaj jakaś długa runda się szykuje.
3, 4. Atletico Madryt.
bramkarz.
Oblak.
O, Black. Chciałem powiedzieć Godin, nie? Bo mi się obrońca wybił w głowie.
3, 4.
3, 2, 1.
Prawy obrońca.
HSV Hamburg. Hamburg.
Legenda!
Nie, ja nie znam.
A co ty powiedziałeś?
Prawy obrońca.
Philipp Lahm.
Nie.
W Hamburgu grał?
Chyba nie. Heiko Westermann, chłopie.
Zobacz, Szymon.
Westermann!
A co dałem?
Zobacz, czy grał w Hamburgu.
Philipp Lahm dałeś.
Dobra. 3, 4.
3, 2, 1.
Real Betis.
Bundesliga. Marc Bartra.
No.
Betis i kto?
Bundesliga.
Marc Bartra.
Ty?
Tak.
2, 1. Bayern Monachium.
Barcelona.
Lewandowski.
Kurde, nie zdążyłem w ogóle powiedzieć.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Prawe skrzydło.
Liga Czeska. Wacław Czerny.
Jaką?
No dobrze.
Powiedział ligę?
Dobrze, Liga Czeska.
Czeska.
Dobrze. No.
Sprawdź to jeszcze, co on powiedział, że on grał w czeskiej lidze.
To on zaczynał w Young Ajax.
Zgadza.
Czy nie grał?
I nigdy nie grał w czeskiej lidze.
<laughs>
Na razie, Paweł. 3, 2, 1.
3, 4.
Lewy obrońca.
Arsenal.
Jak on się nazywa? Boże, czy ja chcę to? Dobra, zaryzykuję. Kolarow.
On grał w Arsenalu?
Nie wiem.
Kolarów na pewno.
<laughs> Nie grał w Arsenalu.
Z nim nie grał.
A Trossard?
Obrońca z Arsenalu?
1-1.
3, 4.
3, 2, 1. Grał w stolicy.
Anglik.
Saka!
Odegaard! A, kurde, Anglik. No, wygrałem.
O Boże!
A to w ogóle dali?
Grał Anglik i grał w stolicy, czyli w Londynie.
Anglik i grał w stolicy. Saka w Londynie. Ja pierdzielę!